Ptyś i Bill. Bill na psa urok. Jest to komiks od wydawnictwa Egmont z serii Komiksy są super. Wesołe przygody małego chłopca i jego psa. Jest to już kolejny tom komiksu z tej serii. Ptysia i Billa mamy, nie wiem czy wszystkie, nie jestem pewna czy wszystkie, ale sporo mamy części tych komiksów i na pewno Wam je pokazywałam. Jest to album zbiorczy. Zawiera 3 tomy oryginalne. Bill na psa urok, Bill zbzikował i Globtroterzy. Każda strona to inna historia, można powiedzieć, inna scenka, coś innego się na każdej stronie dzieje. Mamy najpierw wymienionych bohaterów poza rodzicami Ptysia, ale wszyscy najważniejsi bohaterowie, czyli Ptyś, Bill, Karolina, jest też Piotrek. I zaczyna się przygoda, właściwie przygody, bo naprawdę jest ich tu dużo i bardzo się od siebie różnią. Szczęściarz. Szczęściarz jest pierwszą historią i opowiada ona o tym, że Ptyś nie chce iść do szkoły, ale tata mu tłumaczy, że każdy musi, wszyscy muszą coś robić. On idzie do szkoły, tata do pracy, no i okazuje się, że jednak nie wszyscy, bo Bill nic nie musi robić, może siedzieć w domu pod oknem. Następnie mamy aeronautykę oraz wóz, pies i kot. Spójrz tylko na tego kota, który wskakuje do samochodu taty Ptysia. A tata zabiera Billa do lasu na spacer. No i nie wiedzą, że w środku ukrył się kot i oto co się stało. Bill się zdenerwował, jak to pies musiał złapać tego kota. Następnie jest opowieść w sklepie. Mama robi zakupy, twierdzi, że to wszystko, ale czy to na pewno wszystko? Bill się ukrył pod koszykiem ze swoimi zakupami. I tak to właśnie wygląda. Każda strona jest to inna scenka. One też się różnią tutaj, jeśli o pory roku chodzi, bo będzie też śniegowo. Gdzieś tutaj też są historie bardziej zimowe, bardzo różne. No, humor jest taki, jaki w każdym komiksie o Ptysiu i Billu. Jeżeli lubisz, jeżeli dzieci twoje lubią, albo jeśli oglądacie Ptysia i Billa w telewizji, myślę, że zostaniecie również jego fanami w wersji komiksowej. Komiksy są super i warto czytać komiksy. Jest to zupełnie inne doświadczenie niż czytanie książki. Tak są oddzielone poszczególne tomy komiksu. Tutaj jest tom pierwszy, tom drugi i tam był też o tych globtroterach, tam było widać.
Tom trzeci. One są właśnie w ten sposób oddzielone, także widać, gdzie który tom się kończy, a gdzie zaczyna. Komiks pełen fantastycznych przygód, no i pełen humoru. Ptyś i Bill, Bill na psa urok. Więcej o nim na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.